Duma Stolicy.pl po meczu ze Stalą Rzeszów. Naszym gościem jest pomocnik warszawskiej Polonii, zdobywca dubletu w dzisiejszym spotkaniu Michał Bajdur. Witamy serdecznie.
Witam, dzień dobry.
No cóż, pogoda pokazuje minus 7 stopni, tabela pokazuje 1 stopień, 1 punkt do przodu. Jak ocenisz to spotkanie z perspektywy boiska dzisiaj?
Na pewno my czujemy duży niedosyt, bo mając 2-0 w 10 minut, 15 minut, no to musimy to dowozić już zwycięstwo do końca, a zwłaszcza, że już mieliśmy raz nauczkę z Tychami, też było szybko 2-0 i nie udało się, mieliśmy to w głowach, no ale niestety nie udało się zdobyć 3 punktów i bardzo nas to boli. Chcieliśmy tutaj zakończyć rundę zwycięstwem u siebie, bo było ich tych zwycięstw mało, no i w szczególnej okoliczności pożegnania Łukasza. Chcieliśmy też to zrobić dla niego, no niestety nie udało się i bardzo nas to boli.
Mhm. No nie ma co ukrywać, że bardzo odważnie ruszyliście na rywala, bez żadnych kompleksów i kalkulacji, czego efektem było szybkie dwie strzelone bramki twojego autorstwa. Taki był plan, żeby od razu ruszyć na rywali?
No, gramy tak jak zawsze, no my atakujemy wysokim pressingiem każdego przeciwnika i raz wychodzi to lepiej, raz gorzej, no ale mamy określony styl i po prostu zawsze go realizujemy. Czy to wychodzi lepiej, gorzej, no ale wiemy, co mamy robić i właśnie tak działaliśmy.
Nie wiem, czy ta koncentracja, czy siły według ciebie zdecydowały, że no nie udało się tego dowieść, no przynajmniej do końca pierwszej połowy tego wyniku 2-0.
No nie wiem, czego zabrakło, no na pewno już jutro będziemy wypełniać ankiety, jutro trenerzy przygotują analizę, no i będzie wiadomo, z czego to wynikało.
Mhm.
No, na pewno to kolejny raz i to najbardziej boli, że to już druga taka niezdobycie 3 punktów, jak szybko nam się układa dobrze mecz.
Aha. Mhm. No to już ostatni mecz takiej zasadniczej fazy rundy jesiennej, można powiedzieć, przed nami już tylko dwa mecze awansem rozgrywane na wiosnę. No, 19 zdobytych punktów, to tylko zapytam tak ogólnie, jak z perspektywy tego pół roku oceniacie tą rundę w waszym wykonaniu? Mogło być więcej, ale mogło być też mniej w sumie, tak?
No zdecydowanie tak, ale bardzo, bardzo żałujemy, no bo niektóre te wyniki naprawdę mogliśmy lepiej rozegrać i na pewno tych punktów byłoby więcej, no ale liczę, że się poprawimy, że będziemy lepiej punktować i że spokojnie będziemy szli w górę tabeli, no bo taki jest nasz cel zawsze.
No cóż, nie pozostaje zatem nic innego, jak w meczach z Tychami i Wisłą, no, które zakończyły się jesienią dużym niedosytem, no powalczyć o te punkty wreszcie, tak?
Oczywiście, że tak, no my na każdego przeciwnika wychodzimy po to, żeby zdobyć 3 punkty, nie kalkulujemy, więc mam nadzieję, że je zdobędziemy.
Super, dzięki wielkie za rozmowę i powodzenia w Tychach.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.